Wesołe przygody bliźniaków Klary i Kuby. Klara, Kuba, Laura, mama Patrycja, tata Piotr.
Uwaga, uwaga! Ostatnia runda w konkursie wiedzy o dzikich, zagrożonych zwierzętach z Wiltopii. A pytanie brzmi, ile mierzą skrzydła orła przedniego?
Około dwóch metrów?
Świetnie, brawa dla was! Właśnie wygraliście wyjazd do tropikalnego parku wodnego w Amazonii. Wiltopia czeka na was!
Kuba, czy to się dzieje naprawdę? Uszczypnij mnie, bo nie wierzę.
Uwierz, bo to prawda. Za dwa tygodnie jedziemy na wakacje marzeń.
Gratulacje, jesteśmy z mamą bardzo z was dumni.
Oj tak, muszę was uściskać. Wy moje mądrale.
Dotarliśmy na miejsce.
Wow, tu jest niesamowicie! To prawda, nasz hotel znajduje się na terenie największego na świecie tropikalnego aquaparku.
No, czadersko. A widzicie tę żółtą zjeżdżalnię? Jest mega.
W życiu na takiej nie zjadę, jest za bardzo stroma. Ona jest wręcz w pionie, też chyba się nie odważę.
A ja na pewno wypróbuję. Grzechem byłoby nie skorzystać z takich atrakcji.
Ja też, tatusiu. Chodźmy najlepiej od razu na nią.
Kochanie, może podzielmy się. Ja z Laurą pójdę na część dla małych dzieci, a ty z Klarą i Kubą dla starszych.
Bardzo dobry pomysł. W takim razie do zobaczenia później.
Do zobaczenia, bawcie się dobrze. Wy też.
No, no, jeszcze bliżej robią większe wrażenie. Tylko z której strony na nie wejść?
Tatusiu, z tyłu są drabinki, chodźmy szybko. Ja wspinam się na czerwoną zjeżdżalnię.
Na pewno, kochanie, nie chcesz spróbować zjechać na żółtej?
Na razie nie, może później się zdecyduję.
Okej, zobaczymy, kto będzie pierwszy na górze.
Powoli, to nie wyścig.
Spójrz, Laurko, jaki super basenik. W sam raz dla nas. Jest nawet huśtawka. Jak tylko się zwolni, to cię pohuśtam, a tymczasem chodźmy na zjeżdżalnię. Siadaj, mamusia pomoże ci zjechać.
Co ja to raz!
Dobrze, kochanie. Trzymaj się mocno.
Super, co ja to raz!
Nie ma sprawy. Haha, jestem pierwsza na górze.
Miałaś krótszą drabinkę, to jasne, że wyszłaś pierwsza.
Uwaga, zjeżdżam!
Jupi, ale było super! A to co? Trampolina? Niezły skok! Muszę koniecznie spróbować.
Uff, jesteśmy. Tylko jak to działa? Jak zjechać w dół?
Tatusiu, to proste. Stojąc na tej klapie zamyka się żabnica, klapa się otwiera i zjeżdżamy w dół.
Aha, w takim razie, synu, nie zwlekajmy.
Ja pierwszy. Uwaga! Wow! Ale to było czaderskie.
Oho, wychodzi na to, że teraz moja kolej. Co za emocje!
Chłopaki, spójrzcie, tu jest nawet trampolina.
Trampolina? Muszę wszystkiego spróbować.
Odsuńcie się, bo skaczę.
Buju, buju.
Dobrze, kochanie, właśnie zwolniła się huśtawka. Pobujamy moje słoneczko najmniejsze.
Patrzcie, jak skaczę. Tato, teraz ty musisz spróbować.
Za chwilę do was wrócę, tylko zaglądnę do mamy i Laury, okej?
No dobrze.
Ale mi się tutaj podoba, jest tyle atrakcji.
No, i z tego wszystkiego strasznie zgłodniałem.
Ja też, ale widziałam na brzegu plaży jakąś budkę.
O, to chodźmy coś zjeść.
Tata mówił, żebyśmy nigdzie się nie oddalali.
No przecież cały czas będziemy na terenie aquaparku, chodź, bo umieram z głodu.
No dobra, ale zaraz musimy tu wrócić.
Jak się bawicie?
My świetnie, prawda, Lauro?
Tak, buju, buju.
To super, widzę, że macie tutaj nawet jacuzzi. Rewelacja.
Tak, już nie mogę się doczekać, jak tam wejdę. Może mnie zmienisz na chwilę i zajmiesz się Laurą.
Zaraz, zaraz, tylko czy tam jest pistolet do wody? Muszę to wypróbować. Zaraz wracam, okej?
Jesteś jak duże dziecko. No dobra, tylko nie za długo.
Ciekawe, jak szybko napełnię wiadro wodą. Ciach, ciach. Jeszcze raz.
Dzień dobry, czy można u pani kupić coś do jedzenia?
Dzień dobry. U mnie pyszne koktajle owocowe oraz wynajem łodzi wiosłowych, które chwilowo są niestety zajęte. Wielka szkoda. Wracajmy, Kuba.
Jak to nic nie zjem?
Nie martwcie się, po plaży jeździ mobilny wózek z naleśnikami.
O, nawet chyba właśnie się zbliża.
Ale mamy szczęście!
Cześć Adam, masz nowych klientów.
Cześć, cześć.
Klara, spójrz, jaki duży wybór. Naleśniki z czekoladą, bananem, dżemem.
To ja poproszę z dżemem.
A ja poproszę naleśniki bananowe.
Przykro mi, ale naleśników z bananem mi dzisiaj nie będzie.
Ale dlaczego? Przecież widzę, że są w ofercie.
No tak, ale banany gdzieś zniknęły.
Nie rozumiem.
Nie ma i nie będzie dzisiaj. Przepraszam, ale nie mam nastroju. Wszyscy jak na złość pytają o naleśniki z bananem, a banany po prostu ktoś ukradł.
No to trzeba znaleźć tego złodzieja. Pomogę panu.
Co ty, Kuba, pleciesz? Jak niby chcesz to zrobić?
Jeszcze nie wiem, ale wiem, że mam dużą ochotę na naleśniki z bananem i zrobię wszystko, żeby dowiedzieć się, co się z nimi stało.
No nie wiem, nie wiem.
Przede wszystkim trzeba poszukać jakiegoś tropu.
Piotr, może ci już wystarczy.
Oj, taka fajna zabawa, że można się zapomnieć.
No, zapomniałeś o Klarze i Kubie.
Faktycznie, zostali na dużym basenie skakać na trampolinie. Macie coś?
Jeszcze nic, ale proszę się nie martwić, będzie dobrze.
Kuba, lepiej wracajmy, przecież to jest bez sensu.
Spokojnie, nie poddam się tak szybko. Chodźmy jeszcze kawałek. Ha, a nie mówiłem, że znajdę?
Co? Skórki z bananów? Złodzieja miałeś znaleźć, a nie resztki bananów. Co ci z nich?
No jak to? Jest pierwszy trop. To znak, że jesteśmy blisko. Tylko muszę przejść przez ten most. Zaczekaj tu na mnie, zaraz wracam.
Kuba, stój! Ten most jest zepsuty! A nie mówiłam? Trzymaj się mocno, bo wpadniesz do wody.
O nie, ten most jest cały zepsuty.
Sama nie dam rady ci pomóc. Pobiegnę szybko po kogoś. Wytrzymaj!
Już mnie ręce bolą, nie daję rady. Boję się. O nie, a co to? Jeszcze tego mi brakowało. To już po mnie, te orangutany mnie zjedzą, pomocy.
Pomocy, pomocy! Kuba zaraz wpadnie z mostu do wody.
Co? Pokaż mi szybko, gdzie on jest.
Chodźmy, zaprowadzę cię.
Ratunku, już nie mam siły. Czy ja dobrze widzę? Czy one mi właśnie zrzuciły linę? Ależ to są mądre zwierzęta. Dzięki.
O nie, gdzie Kuba? Kuba! Gdzie jesteś?
Jestem tutaj!
Uff, dzięki Bogu, że ci nic nie jest.
Jestem bezpieczny i chyba odnalazłem zagubione banany z naleśnikarni.
Serio?
Pokażę wam coś.
O, moje banany! <laughs> Haha, no tak, mogłem się domyślić.
Jak to nie jest pan wściekły, że orangutany zabrały panu towar?
Troszkę jestem, ale taki mamy klimat. Życie tutaj rządzi się swoimi prawami.
Nie rozumiem.
Te zwierzęta mają ważne zadania. Dzięki ich wędrówce po wysokich drzewach roznoszą nasiona owoców, a z nich wyrastają nowe drzewa.
Pomagają rozrastać się lasom?
Dokładnie tak.
O, tego nie wiedziałem.
Na tym obszarze żyje mnóstwo gatunków zwierząt, które mam nadzieję będziemy mieli okazję poznać na żywo i dużo się dowiedzieć.
Super, będzie co opowiadać w szkole.
Wracamy teraz do mamy i Laury, bo pewnie się o nas martwią.
No tak, zresztą jest jeszcze mnóstwo atrakcji, z których musimy skorzystać.
To prawda, wracajmy.